Mu pomóc.
U Pawła wzmacniamy więzadła w kolanie, przede wszystkim poboczne i wszystkie ćwiczenia, które wykonuję, są głównie na czucie głębokie, czyli tak generalnie wzmacniające, siłowe, powoli do celu.
I przez jaki okres albo ile takich ćwiczeń musi wykonać?
Myślę, że tak co najmniej przez dwa tygodnie tutaj chłopaki trenują, przygotowują się do meczy, <laughs> a my powoli wzmacniamy te nogi i myślę, że niedługo Paweł też wróci do zespołu.
Było! Co ci się stało? Jaka kontuzja?
Yy, no miałem naciągnięte, serwa, naciągnięte więzadło poboczne w lewej, w lewym kolanie. No i tak to wygląda na dzień dzisiejszy.
Jak ci się podobają te, te zajęcia, te ćwiczenia? Czy one pomagają?
Oczy, oczywiście, że pomagają, no i mam nadzieję, że szybko w przyszłości wrócę, wrócę do walki o pierwszy skład, no bo inaczej tego nie widzę.
Ile, ile jeszcze czasu potrzebujesz, żeby...
No myślę, że dwa tygodnie. Dwa tygodnie.
Myślę, że przez rok on nie dojdzie do siebie, nie?
Ale on,
Ale w sumie nie, pod takim czujnym okiem Ali Rogala to...
No, dlatego, dlatego cieszę się z wiary moich kolegów we mnie.
Paweł, dla ciebie wszystko.
ale on chce ciebie wygryźć ze składu. <laughs>
Oj, to daleka droga jeszcze.